Nie wiem, możemy jechać na policję. Się nie będę pierdolił z panem dwie dychy.
A co tu się dzieje, proszę pana, bo przepraszam
Ja panu
Bo
bardzo.
zapłacę za ten przejazd mój.
przedwczoraj wiozłem pana kolegę, nie? Nie zapłacił mi tutaj, tak.
O tego?
Jesteśmy przy komisariacie, pan daje dwie dychy albo...
Nie doszli, chyba że pan by wprowadził tego oto człowieka, udowodniłby pan na kamerze, że to on był.
<laughs> Proszę pana.
<laughs>
No pan się nagra na trzech kamerach, no.
Tak.
Dobry wieczór. Kto zamawiał? Się zgadza. Tutaj czy tam dalej gdzieś?
Nie, o tu i pan przez ten czas najwyżej sobie wykręci.
No. No, spoko. Trzeba wziąć kasę od niego. Siema. No, a co tam? A. Spoko. <laughs> Dobry. Panie. Później na to.
Mhm.
Czasem ostatnio pani znajomy mi nie zapłacił?
Słucham?
A to jest ile?
Tego.
Miałem ostatniego takiego gagatka, który mi nie zapłacił. Właśnie wyjechał.
Tak?
No, właśnie stamtąd. Parę dni temu.
To nie wiem. Ale tam też jedziemy po kolegę właśnie pojechać.
Słucham?
Tam idziemy odebrać mojego kolegę i tam na to. Ja mogę panu już teraz zapłacić, jak się pan obawi czegoś.
Ja się niczego nie boję. Takie kwoty są śmieszne, że ale...
No ja nie wiem, czy pan mój kolega zrobił, no ale no jedziemy generalnie tam po mojego kolegę, no to ja.
Że jedziemy po kolegę, tak?
Tak.
Ale śmiesznie, jakby to był ten, co mi nie zapłacił.
No miał. Zapłacę za wozy.
Jaki wzrost.
Zaraz pan zobaczy.
Ale to było śmieszne, bo to było akurat przedwczoraj chyba. Dzisiaj mamy sobotę, to czwartek gdzieś chyba, no.
Chyba nie wiem.
Wczoraj nie, piątek to czwartek.
Tak.
Ta, to on chyba.
Co pan gada? <clears throat> Ja panu zapłacę, spokojnie.
Chyba on.
Dobry.
Dobry.
Cześć. Za przypadek dzisiaj widzimy.
Ostatnio mi pan nie zapłacił.
Tak? Panu?
Tak.
Kiedy?
Ostatnio, pod knajpa na...
To?
No, przedwczoraj.
Ile tam było?
No, kiedy chyba było?
No zaraz panu dam, jak dojdziemy.
Nie, teraz.
A co tu się dzieje?
I tu nie można pić.
Teraz nie mam. Teraz nie mam. Jadę do pracy dopiero.
Przepraszam bardzo.
Nie wiem, możemy jechać na policję. Się nie będę pierdolił z panem.
Ale
Dwie dychy.
A co tu się dzieje, proszę pana, bo przepraszam
ja panu
Bo
bardzo.
zapłacę za ten przejazd mój.
przedwczoraj wiozłem pana kolegę, nie? Nie zapłacił mi tutaj, tak.
O tego?
11 minut na niego czekałem, dzwoniłem, nie odebrał. Następnego dnia dzwoniłem, nie odebrał, więc ja mam to w dupie, nie? 20 zł
Jak pan dzwonisz, jak ja nie mam telefonu?
Tylko takie odpierdalać, nie?
było na...
Dobra. Oddasz panu, nie wiem, pójdziesz do budy.
No tak, to tak chcę zrobić, no.
Ja tu poczekam, żeby być twarzą jakby... Właśnie, twarzą czego właśnie?
Czyli nikt nie ma przy sobie Czyli nikt nie ma przy sobie 20 zł, tak?
Twarzą potwierdzenia powiedzmy, nie?
No ja mam za swój przyjazd, tak? Mam.
No i pani to tam inna sprawa, nie?
Pani tam z tyłu siedzi, to pani się nie odzywa.
Ale jajca, no.
No to ładnie, kuźwa.
Ja właśnie takie jadę i mi się, kurde... Że ten sam ten. I to było jeszcze przedwczoraj.
Ten sam debil, nie?
A, przedwczoraj, to może dlatego. No nie, skoro pan tak mówi, no to pewnie tak było.
Przedwczoraj w nocy. 23 trochę.
A, no to na pewno pewnie tak było, bo ja tu musiałem być w takim stanie, że...
Tak. Oj dobra, jak panu nie zapłaciłeś, to wynagrodź.
Dobra, zaraz panu dam.
Pan stoi.
Poważnie dam.
Nie paliana.
Nie pamiętam, bez kitu.
Ale... Dobra.
O ja pierdolę, jaki ten świat mały jest. Jak ma pan dwie dychy, czy jak się dogadujemy?
Ja tu zostaję, on idzie, tu wraca i daje panu dwie dychy.
Nie w tą stronę chyba.
No, jesteśmy przy komisariacie, pan daje dwie dychy albo ja sobie tu zajeżdżam.
To może wjeżdżać, to i tak nie było na mnie.
Daj panu te dwie dychy.
No to co, że nie było na pana, ale...
Proszę bardzo. Ja nie mam też, jak tu się śpieszę bardzo, a też to jest mój przejazd, tak?
Tak?
A to jest inna sprawa.
A to jest jak do blisko mamy stąd, czy jak?
No nie no.
Się to pan jej odda, bo...
No to najwyżej ja to odeślę i tyle no.
Jakiś zamawiała.
No.
To powiedz pani, że akurat nie będę zgłaszał na policję tego, ale... Bo dla mnie to jest tak, że idzie się na policję, gada się pierdoły pół godziny życia tracę, a później taka osoba jak pan albo ona dostałaby, nie, to się nazywa fachowo szalbierstwo, 300 się dostaje, czy coś takiego, za głupotę, bo pan za głupotę by dostał.
Rozumiem, ale dobrze. Jeżeli ja już mam dalej drążyć temat, to raz, że do pani by nie doszli, chyba że pan by wprowadził tego oto człowieka, udowodniłby pan na kamerze, że to on był.
No. <laughs> Proszę pana.
W sumie tak.
No pan się nagrał na trzech kamerach, no.
Tak.
Było w nocy, ale było widać twarz, no.
Ale biorąc pod uwagę, że kurwa jeszcze to było konto, więcej by było babrania w tym niż kurwa samego tego jakby.
Ale... No ale to... No to pan by jej robił problemy, bo byłaby wzywana. Też kiedyś byłem wzywany na policję, to jest... Idzie się, kurwa, traci się godziny życia.
Ale zaraz, zaraz, czy pan specjalnie pod komisariat przyjechał, żeby teraz zawrócić jechać?
No, powiedzmy.
Ja pierdolę. Panu też dobre, nie?
Nie, patrzyłem na nawigację, to jest 300 metrów różnicy, więc...
<laughs> Ale rozumiem. Ale rozumiem, jak ten, jakby mnie ktoś wkurwił, to...
No to się nie.
Ja inne bym rzeczy zrobił generalnie, nie?
Powiem panu tak, dla mnie to dwie dychy to jest wyjebane w to mam, nie tylko po prostu, że pan okazał się chujem, no sorry, nie, ale że pan okazał się chujem i no dla mnie to jest śmieszne, nie dwie dychy tracić sobie honor, ale panu nie jest głupio.
No i to dwie dychy było, ale...
Znaczy ja nic do pana nie mam wyjebane.
Nie, no i Pan?
Głupio, ale co ja mogę panu powiedzieć, jak ja nic nie pamiętam.
Ja się na minusie.
Mówiłem, że oddam, to bym oddał, ale skoro już koleżanka odda, to ja oddam koleżance. No.
Boże, kochany.
Się pewnie tak się już nie zobaczymy, chociaż dwa dni.
Chociaż!
Zobaczymy się na pewno.
Dwa dni minęły i się zobaczyliśmy, no.
Myślę, że
Zobaczymy się na pewno, bo ja często jeżdżę boltami.
Średnia jest, że za 4 dni się zobaczycie, nie?
Ale no. Nie mam tak nic bardzo do ludzi, no. Ja mam wyjebane trochę, ale no. Znaczy ja jedynie cwaniaków trochę nie lubię, to muszę przyznać, nie?
No i trafiło.
Znaczy, no ja widzę, pan jest dobry gagatek.
<laughs> Żartuję.
To mam panu wynosić te dwie dychy, czy już koleżanka zapłaciła?
Nie no, koleżanka zapłaciła.
Zapłaciła przecież.
No.
Dobra, to dziękuję, do widzenia.
Ale rajza.
Ma pani.
Dobra, to do zobaczenia.
Ty masz całe życie pecha ogólnie, nie?
Nie, szczęście w nieszczęściu.
Nie, ty masz tylko szczęścia.
No ma pan w sensie, że koleżanka była, no bo ja bym tam zajechał, serio.
Pana, ale ten. Ale... Wie pan co, bo ja nie mogę otworzyć.
Znaczy dla mnie to jest... A.
Dobra. Takiego jebanego. O.
A to. Ja. Jajca. O Boże, do zobaczenia na YouTubie. No. Co tam?
Boże, jak ja zobaczyłem rejestrację, to ja pana oglądam na YouTubie, właśnie sobie uświadomiłem. Ja dole.
Pan powie, że ja wrzucę tego ziomka, tylko mu zmoduluję głos i jakoś go wymarzę.
Dobra, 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 tak, dobra.
On ma dziary, tak? Ej, mordo, on ma dziary, tak?
Kiedy to będzie odcinek? Jak ja pana oglądam, tylko bo ten, nie poznałem po twarzy.
Nie. Ale on ma jakieś dziary gdzieś, nie? To ja to najwyżej gdzieś w chuj go zabluruję, ale go...
No. Nie, on ma już takie problemy, że jakby...
On ma już wyjebane. Ja widziałem po nim, że on jest dobry kosyk.
Generalnie tak. Biorę to na siebie jakby, nie?
No to pan mówi, że ja go wstawię i tylko go zmoduluję go, nie?
Dobra.
Żeby nie było.
Dobra. A pan jest z YouTube'a!
Bo ja go ostatnio stąd zgarniałem. I on się nagrał na przedniej kamery, później jak wsiadł i jeszcze...
Przy tylnie wchodził.
To jest pani... A, <laughs> to ja do pani pisałem.
Tak?
I pani by miała przez niego, bo pani byłaby wzywana na policję, jakbym poszedł.
Ej, przepraszam cię za moich kolegów przygłupów, naprawdę, bo...
Ale takie jaja. 2 dni minęły, bo on mi wtedy nie zapłacił. Poszedł.
Nie zapłacił.
No.
Miał wrócić po chwili?
Ale oddać ten hajs, oddać ten hajs.
To jakaś kobieta tam, nie wiem, jakoś...
Oddała do niego.
No.
Ej, przepraszam, no bo on ma mojego kurwa Bolta, ten przygłup jebany.
I nie wiem, ale doszliby po pani, później by go, panią by wezwali, później pani by musiała tam być na komisariacie pół godziny.
Tak, to tak, że to nie ja byłam tak naprawdę.
No i że to on, i nie wiem, czy by pani go wsypali.
I ja sobie kiedyś jechałam.
Bo mi nie chodzi...
Mi nie chodzi o 20 zł, bo ja mam wyjebane 20 zł, ale że no, że chuj się okazał, nie, że nie zapłacił.
Nie, no to było ostatni raz, bo więcej na moim koncie nie pojedzie, tak ci powiem.
<laughs> No.
Ale proszę cię, weź go tam nigdzie nie wstawiaj, bo to jest taki kurwa przygłup naprawdę.
Znaczy, jak...
To zmoduluję, żeby nie było jakichś tych. Dobra, ja
Dobra,
Bo mam
zlecenie.
dobra, dobra, na razie.
Elo.